Halo, halo, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja jestem Rosso i w dzisiejszym odcinku e, wbijemy sobie sto siedemdziesiąty dziewiąty, słuchajcie, poziom oraz będziemy sobie expić chwilę na Patrycjuszach. A w końcu udało się faktycznie poekspić na Patrycjuszach. Ten odcinek swoją drogą będzie też troszkę krótszy, tak e, przy okazji mówiąc. E, będzie miał e, mniej niż dziesięć minut niż zawsze, z tego względu, że pod koniec odcinka musiałem e, szybko e, skończyć i ogarnąć kilka rzeczy. E, dlatego nie dogrywałem niczego więcej, po prostu zostawiłem tak jak jest e, i teraz w tym momencie dogrywam wam mm, dźwięk. E, co się działo w międzyczasie? Słuchajcie, no jest e, event z okazji Dnia Dziecka, czyli Wesołe Miasteczko, po raz chyba setny. E, jedynym plusem tego eventu chyba są mikstury z pełnym leczeniem, które można sobie kupić potki, dlatego polecam sobie je pokupować, jeżeli ktoś e, chce lub nie w sumie, jeżeli ktoś nie potrzebuje. Ja często korzystam właśnie z takich eventów do tego, żeby sobie potki z pełnym lekiem kupić, bo one są najbardziej wygodne tak naprawdę. E, kosztują troszkę więcej, no ale jednak są bardziej, powiedzmy, stabilne. E, co mogę wam powiedzieć? W tym odcinku wbijemy sobie sto siedemdziesiąty dziewiąty level. W końcu jestem w stanie expić sobie na y, Patrycjuszach. Żadna grupka tak naprawdę nie stanowi większego problemu, a te większe grupki po pięć os-, mobów e, są delikatnie problematyczne, jednak e, nie są w stanie mi jakoś bardzo zagrozić. E, było tutaj w trakcie tego mm, odcinka kilka takich e, sytuacji, gdzie zostało mi naprawdę tylko trochę H P. E, w jednym momencie zostało mi tak chyba siedem procent, czy nawet mniej, mniej niż dziesięć procent, nie pamiętam, jakoś tak to było. E, niemniej jednak wybrnęłem z tego i było wszystko ok. E, expić mogę sobie tutaj na spokojnie, no większe grupki muszę sobie brać na turowe, mimo że mam mistrzostwo walk, to jednak na turowym tutaj e, troszkę bardziej jestem w stanie się pobawić. Jedynym problemem są grupki, które mają więcej elit ze sobą, w sobie, znaczy się. Jeżeli jest grupa, która ma na przykład trzy elity, jest tutaj jedna taka potężna grupa, chyba sześciu przeciwników. Są tam d-, trzy elity, dwóch wojowników i łowca. No ta grupa sprawiła mi problem i na niej padłem w późniejszym czasie. Tego nie zobaczycie, bo to potem sobie do, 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 dogrywałem w sumie, bo jak wróciłem, to chciałem dograć wam dalej odcinek, ale właśnie w tym momencie padłem, dlatego, dlatego zdecydowałem się, że, że jednak to zostawimy w ten sposób. Tutaj się zastanawiałem swoją drogą, w jaki punkt rozdać, bo zapomniałem totalnie schematu. Ten, co chciałem powiedzieć jeszcze. No, te takie potężne grupy są jeszcze problemem, ale to ze względu na to, że tam są te elitki, które sprawiają troszkę problemów. Niemniej jednak jestem już w stanie na spokojnie sobie expić tutaj na Patrycjuszach, Patrycjuszach, na apce expię już na drakach, także to jest też plus. Skończyło mi się błogo z doświadczeniem, z dodatkowym doświadczeniem oczywiście, teraz śmigam sobie na zwykłym błogosławieństwie. Jest one raczej gówniane, bo to jest te, które kupiłem z punktów, które mi zostały na Wielkanoc. A po prostu zapchałem coś, żeby mieć jakiekolwiek błogosławieństwo. Nie chcę na razie tak naprawdę zużywać tych, tych fajnych błogosławieństw, tych legendarnych czy heroicznych, które mam, bo one są no na inne chwile, że tak powiem. Jak się jakiś, w sumie no nie wiem naprawdę na jakie chwile, no tak naprawdę jakoś bardzo nie, nie, nie biorę w sumie udziału w P V P czy w czymś tam, także no może troszkę marnuję te, te, znaczy może nie, może nie marnuję, może zbytnio oszczędzam na tych błogosławieństwach, no niemniej jednak na razie sobie korzystam z tych tutaj unikatowych, bo trzeba je też zużyć, a te unikatowe, znaczy te heroiczne i te legendarne. Legendarne na pewno zostawię sobie na jakąś tam, na jakąś chwilę takiej powiedzmy potrzeby, jak będzie faktycznie jakiś tytan czy jakiś heros taki, e, którego będę chciał ubić czy coś. Nieraz spotykam herosów, raz ubiłem właśnie w S K e, eventowego z Wielkanocy tego roku, tegorocznego w sumie e, eventu wielkanocnego, tam sobie stał gdzieś na S K właśnie te jajko śmieszne takie, to je ubiłem solo w sumie. Mimo że miało przewagę levelową, to jakoś mi się udało, o dziwo. Co prawda było słabo, bo mi zostawiło jakieś dziesięć czy dwadzieścia procent H P, ale udało mi się ubić. No i jak mogli, możecie zgadnąć, no nic mi z niego nie wyleciało. Mm, a klanu akurat nie było w tym momencie, także nie miałem za bardzo pomocy. No ale się zdecydowałem, udało się, także nie ma źle. E, no słuchajcie, co dalej? W przyszłym odcinku spodziewajcie się najprawdopodobniej tancerza albo wojownika. Tropiciela w przyszłym odcinku raczej nie będzie. Zrobimy sobie coś innego, a w sumie tak, żeby, żeby odświeżyć chwilowo coś tutaj na tym kanale, w sensie inną postacią pograć. Planuję teraz się chwycić też za inne serie, które będę też prowadził na kanale z Margonem, ale niekoniecznie też w sumie z Margonem, z P O E trochę będzie, z Path of Exile, w sensie streamki też wlecą od przyszłego tygodnia, od końca przyszłego tygodnia oczywiście na, z tego, z Path of Exile, bo w piątek startuje nowa liga. Tak się składa, że akurat sobotę mam wolną, bo w sobotę mam urodziny, to przez jakiś czas będzie też streamek albo w godzinach wieczornych, albo z rana, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Co jeszcze Wam mogę tutaj ciekawego powiedzieć?
No w sumie to nic. Kusi-, skusiłem się prawie na budki na sto osiemdziesiąty poziom tutaj na mojego e, tropiciela. Generalnie dosyć spoko są, czterdzieści milionów kosztowały. E, dużo więcej mają armora, znaczy pancerza niż te, co mam aktualnie, trochę więcej, znaczy o procent więcej krytyka, mniej absorpcji, a mniejsze trochę odporności, e, ale dużo więcej S A, bo te moje mają około zero przecinek czterdzieści coś, a tamte miały ponad jeden, chyba jeden i pół nawet. E, to były z chyba urodzin Margonem jakieś tam buty na właśnie na sto osiemdziesiąt, na sto osiemdziesiąt. Niemniej jednak a nie wiem, czy to był dobry pomysł, w sensie te moje dodają fajne statystyki, więcej absorpcji, no ten krytyk i leka, a tamto obniża leka, zmniejsza, znaczy dużo, dużo dodaje w sumie tego, dużo dodaje zręczności. Jeszcze się zastanowię nad nimi, e, czy, czy nie warto byłoby ich kupić. E, zobaczymy. O, tutaj zrobiłem błąd swoją drogą, nie zauważyłem, że mam namierzonego przeciwnika z przodu i było słabo wtedy. E, swoją drogą do roboty robi te, ta umiejętność, ten energe-, energetyzujący wstrząs. W momencie, kiedy mi spada te H P, to ten unik naprawdę robi robotę. Nie? Mimo że to jest kwestia pięćdziesięciu chyba procent w tym momencie, e, to ja mam unik na poziomie dwudziestu chyba pięciu. Czyli w tym momencie wzrasta mi unik na mniej więcej trzydzieści chyba siedem, tak? Dobrze liczę? E, dwanaście procent, nie? trzydzieści siedem. No trzydzieści osiem powiedzmy. E, zaokrąglimy to delikatnie na trzydzieści osiem procent i wtedy jestem w stanie no dosyć spoko tutaj, e, się wyratować z, z sytuacji. To jest chyba ta grupka, o której wam mówiłem, co mi zostało tak mało H P. E, ci magowie mi coś tutaj chyba dziwnego zrobili, chociaż nie, to chyba nie jest ta grupka. Zobaczycie zresztą, e, która to... O, to była chyba ta nawet. To chyba było to, no. E, ta grupka. Możecie mieć małe opóźnienie z tym, co tutaj się dzieje, bo kurczę, nagrywam to tak patrzę, ale... E, nie. No nie wiem, generalnie pewnie zauważycie, bo mi bardzo H P spadnie, ale to akurat mniejsza, ważne, że udało nam się, e, z tego wyjść. E, no, co jeszcze mogę wam powiedzieć, kurczę, to tak na szybko nagrywam ten odcinek tak naprawdę, jest niedziela, nie mam znowu przygotowanego nic na przyszły tydzień, będę wam na bieżąco nagrywał, także, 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 także na spokojnie. E, wróciłem właśnie do tego schematu od przeszłego ty-, od zeszłego tygodnia, że trzy odcinki już wchodzą w, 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 w tygodniu i tego się będziemy trzymać. E, z lipcem, słuchajcie, wchodzimy w tryb wakacyjny, tak jak było w zeszłym roku. E, czyli o, to była ta grupka, siedemnaście procent mi zostawiła. E, tak, w lipcu wchodzimy w tryb wakacyjny, słuchajcie, czyli przez cały lipiec będzie, będą się pojawiać odcinki od poniedziałku do piątku, ale to dopiero za miesiąc, tak jak to było właśnie w zeszłym roku, czyli poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek będą odcinki się pojawiać, w trzy dni będzie Margo, a w dwa dni będzie coś innego. E, także wyczekujcie, czekajcie, śledźcie mój kanał. Ja zapraszam Was wszystkich do subskrypcji, do obserwacji mojego Twitcha w opisie, a ja się z Wami żegnam. Widzimy się w środę. Szerokości, do usłyszenia.